To tak króciutko, może troszeczkę w nawiązaniu do pana pytania. Ja jestem córką kobiety, która ratowała Żydów, czyli moja mama. I dzięki Bogu przeżyła, ale była więźniarką obozu koncentracyjnego na Majdanku. I kiedy jej zadałam tak wprost pytanie, mamo, czy ty się nie bałaś? Przecież wiedziałaś, że grozi ci śmierć. A ona takim prostym językiem mówi, dziecko, kiedy człowiek jest w potrzebie, nie wolno się bać. Trzeba iść i pomóc. Nawet jeśli zabiją, to w Bogu zwyciężamy. Jesteśmy zwycięzcami, a nie pokonanymi. I ja to w sobie niosłam. I nas było 8. Ja jestem najmłodsza. Część mojego rodzeństwa już nie żyje. I pierwsi właśnie, którzy byli, mówili, mamo, zgłosimy ciebie właśnie do księgi właściwej za ratowanie Żydów, zgłosimy do urzędów, żeby otrzymać pieniądze. A moja mama wprost mówiła, dzieci, nie wolno. Ja to robiłam i Bóg mi za to zapłaci. Nie chcę niczego więcej. I to była najprostsza lekcja wychowania. Bóg mi za wszystko zapłaci, a nawet jak mnie zabiją, jestem zwycięzcą. I dzięki temu dzisiaj nawet może jestem siostrą zakonną. Za ratowanie Żydów, obóz koncentracyjny. Cóż więcej powiedzieć.